Gratulacje.
Dziękuję, Michał Cichy, M M A kropka P L. Dobra, to trzy-, trzymam, tak? No dobra.
Z nami Damian Kostrzewa, dobry wieczór i pierwsze pytanie, jak podobała się ta walka?
Witam. No, podobała mi się bardzo, bo wygrałem. Tak jak mówiłem, no bardzo mocno się stresowałem, bo jednak tych walk na koncie nie mam za dużo. Cztery lata przerwy, ostatnie dwie walki to były porażki, także naprawdę, mimo że Albert mówił, że, że tam gdzieś ta presja na mnie jest, to ja odbijałem piłeczkę, ale wiem, że była, bo jednak, no mówię, jestem na co dzień trenerem, powinienem dawać przykład i, i myślę, że tutaj dałem taki przykład, że po porażkach można się podnosić i wygrywać z naprawdę dobrymi zawodnikami. Mimo że Albert mówił, że jest gdzieś tam po już swoim prime, no to nie zapominajmy, że on ma sześćdziesiąt zawodowych pojedynków, w tym walkę od Mistrzostwa Świata. To był mój pierwszy pojedynek w boksie, co prawda w małych rękawicach, ale mimo ogromnego stresu udało się wygrać, myślę, w najlepszy możliwy sposób.
Myślę, że bardzo ładnie sobie przede wszystkim dystansowałeś ciosami prostymi, lewym prostym, tam stopowałeś Alberta raz za razem.
No tak, taki był plan tutaj z trenerem Maćkiem Brzostkiem, z którym pracowałem najdłużej w swojej karierze. To był nasz powrót tutaj, także dziękuję Maćkowi, że znalazł dla mnie czas, bo wiem, że ma dużo swoich obowiązków i taka była nasza baza, czyli lewy prosty, praca na nogach. Gdzieś tam mimo wszystko też nie mogłem się strzelić z tym lewym prostym, bo, bo troszkę tych ciosów mijało, ale wiedziałem, że w zanadrzu jest jeszcze prawa ręka, która dzisiaj zadziałała idealnie.
Myślisz, że y, współczesny boks, jak, jak obserwujesz boks, boks również zawodowy, na przykład właśnie powinien polegać na lewym prostym? Bo ja to widzę u wielu zawodników, że podstawa ręka prowadząca i, dołożo, i dołożona ręka prawa w odpowiedniej sekwencji.
Tak, no nie, <coughs> przepraszam, nie jestem żadnym fachowcem, jeżeli chodzi o boks. Moja przygoda z, ze sportami walki trwa siedem lat, ale tak jak mówisz, no kiedyś jakby bazą bo-, boksu w Polsce był ten długi lewy prosty. Mamy w swoich szeregach w naszym klubie najlepszego człowieka od tego zadania, czyli Darka, Darka Michalczewskiego, którego pozdrawiam. On z nami jakby współpracuje, jest u nas w klubie, także on pokazywał, że nie trzeba gdzieś tam robić ekwilibrystycznych akcji, tylko ten lewy prosty ustawia walkę, dokładasz prawą rękę i możesz być mistrzem świata przez długie lata.
Darek z tego słynął, natomiast moje pytanie, czym cię w pewnym sensie zaskoczył ym, Dragon dzisiaj, dlatego że mówi się, że pierwsze co bokser traci, to właśnie praca na nogach. Ja miałem wrażenie, że miał wyraźny problem z, z, z trzymaniem dystansu, y, dobrego dystansu wobec ciebie.
Tak, zdecydowanie. No Albert jakby o tym wspominał od samego początku, że ma już takie problemy z biodrami, że to jego poruszanie nie będzie na najwyższym <laughs> poziomie, aczkolwiek mimo wszystko mnie zaskoczył, bo dość szybko skrócił ten dystans, ale byłem na to przygotowany. Trener Maciej mówi, że mam pracować na nogach, stopować lewym prostym, a jak nadarzy się okazja, to dołożyć tą prawą rękę i myślę, że pl-, plan został zrealizowany w stu procentach. No Albert gdzieś tam raz mnie trafił, ale, ale poczuł tą moją siłę i mimo wszystko potrzebowałem więcej niż przewidywałem, żeby, żeby gdzieś tego za-, zastopować. Aczkolwiek wiedzieliśmy po poprzednich pojedynkach, czy nawet z Remim Gruchałą, że, że potrafi ciosy przyjąć i walkę odwrócić na swoją korzyść, także ogromny szacunek do Alberta był od samego początku, jest do samego końca i dziękuję mu za tą walkę, bo, bo pomógł mi stworzyć ogromną historię z, Chłopaka, który zaczynał siedem lat temu przygodę, przeszedł z piłki ręcznej do sportów walki. Dzisiaj mierzył się z byłym pretendentem do Mistrzostwa Świata w boksie, także wspaniale rozpoczyna się ten rok.
Jakie aspekty techniczne, ym, tudzież siłowe pomogły ci w sportach walki? Bo przecież piłkarze ręczni też są znani z silnych łap.
Tak jest, no dokładnie. Albert zapomniał o jednej rzeczy, mówił, że nie umiem boksować, ale zapomniał o tym, że piłkarze ręczni wspaniale pracują na nogach i myślę, że dzisiaj to pokazałem, bo, bo u nas, <laughs> przepraszam, u nas jest to praca interwałowa, ale też w tej obronie poruszamy się w lewo, w prawo, także ja te nogi miałem od samego początku. Wiadomo, że troszkę ciężej było to stosować w walkach M M A, bo jednak były obalenia, ale tu w samym boksie ta praca na nogach bardzo mi pomogła. Pomogła mi też przetrwać jakby tą nawałnicę Alberta. Był, był taki moment, że widziałem, że już jest bardzo blisko, ale gdzieś tam uciekłem na tych nogach i przez to gdzieś tam nie zainkasowałem mocnych ciosów. Także na pewno praca na nogach, ale też takie kontrolowanie dystansu poprzez wyciągnięte ręce, bo u nas w pracy w obronie też, też było to w piłce ręcznej, że te ręce pracowały przód, tył. No i ogólne przygotowanie motoryczne, bo jednak piłka ręczna była dyscypliną sportu, która wymagała przygotowania na najwyższym poziomie w każdym aspekcie, tak? Wiadomo, że tutaj e, ta płaszczyzna, jeżeli chodzi o boks i piłkę ręczną, jest dosyć podobna, bo rzuty jakby kierujemy do przodu i te, te ciosy też w troszkę innej płaszczyźnie, ale mimo wszystko gdzieś tam są zbliżone, także na pewno cała jakby praca motoryczna była podobna. Trzeba było to troszkę przełożyć na, na to, że jednak te ręce trzeba trzymać, bo można dostać z powrotem.
Yy, Ja mam w takim razie jeszcze pytanie odnośnie samego Alberta Sosnowskiego, bo nie było ci w pewnym sensie szkoda, że takiego zawodnika, ikony, jeśli chodzi o polski boks zawodowy, wcześniej kickboksera, właśnie ty w pewnym sensie go skończyłeś, m- m- być może, że jeśli chodzi o starty, no wiek już nie, nie najmłodszy, ale kto wie, jakby nie wygrał z tobą, czy by dalej nie startował.
No gdyby było mi go szkoda, to mógłbym tą walkę przegrać, także ja musiałem zachować koncentrację jakby do, od samego początku do końca, bo tak jak mówiłem, Albert zjadł zęby na tej dyscyplinie, a ja wszedłem dopiero w pampersie i gdzieś tam raczkuję, jeżeli chodzi o sporty walki, nie mówiąc już o boks, bo tutaj Albert zjadał mnie doświadczeniem, także no ja nie mogłem kalkulować i gdzieś tam próbować rozgrywać tą walkę w ładny sposób, bo po prostu nie miałem na tyle doświadczenia, umiejętności bokserskich. Musiałem spróbować przełożyć te moje atuty, czyli gdzieś tam szybkość, dynamikę na tą walkę, bo, bo to był jakby sposób do wygranej, który zakładaliśmy od samego początku i jak widać było, że się potwierdziło.
Gala w Kielcach dobiega końca, ale ja zapytam może o te następne plany sportowe. Czy udało się porozmawiać z przedstawicielami Federacji F E N, czy, czy może to będzie jakaś inna federacja w wykonaniu właśnie pańskim?
No tutaj jakby byłem e, za, zaangażowany na tą galę ze względu na to, że byłem zawodnikiem Vive Kielce, grałem tutaj w piłkę ręczną, więc fajnie się to spinało, jeżeli chodzi o moją historię.
Na tej hali dokładnie.
Dokładnie, związaną z tym miastem. E, powiem szczerze, że nie chciałem wybiegać w przyszłość, bo ja mówiłem wielokrotnie, że jeszcze nic, nic tutaj nie wygrałem, także nie będę mówił, co będzie dalej.
Jestem gotowy na jakieś fajne propozycje. Sporty walki na ten moment to jest dla mnie dodatek, bo ja na pełen etat jestem trenerem, pracuję w klubie jako trener, mam wspaniałych podopiecznych, wspaniałych właścicieli klubu Brzostek Top Team, którzy umożliwili mi tą pracę i rozwój. Tutaj jakby pojawiła się oferta walki z Albertem. Takim ludziom się nie odmawia. To jest wspaniały człowiek, wielkie nazwisko, jeżeli chodzi o sporty walki, więc uważam, że bardzo dużo bym stracił, jeżeli bym się nie zdecydował, mimo że było to dla mnie spore ryzyko, bo tak jak mówiłem, w tym boksie no, niewiele jeszcze potrafię.
Jakie to uczucie wystąpić właśnie przed własną publicznością na tej hali, kiedyś jako piłkarz ręczny, teraz jako zawodnik bokserski?
No wspaniale, wspaniale na pewno mówię, są to dwie inne dyscypliny sportu, ale gdzieś tam kibice to wszystko spinają, bo bez kibiców ani nie ma piłki ręcznej, ani nie ma boksu, także ja dziękuję moim kibicom, którzy przyjechali z Gdańska mimo piątku w liczbie pięćdziesięciu osób, poświęcili swój czas i, i naprawdę słyszałem ten ich doping, to ich wsparcie. E, także no super, super, że ci ludzie dalej idą za mną, mimo że mówię, dyscyplina sportu jest inna, ale, ale to są znajomości na całe życie, także mam nowych kibiców, ale ci, którzy byli, zostali, także to jest coś wspaniałego.
Jeszcze takie jedno pytanko odnośnie nie może boksu, ale piłki ręcznej. Jak sądzisz, czego Polakom zabrakło na tych mistrzostwach Europy?
Zabrakło zawodników na, na wysokim poziomie. No, ja może nie, nie zrobiłem jakichś wielkich wyników, jeżeli chodzi o piłkę ręczną seniorską, ale jak ja debiutowałem w kadrze, to żeby tam zagrać, to naprawdę trzeba było być jednym z niewielu zawodników na, na bardzo wysokim poziomie, którzy dostają szansę. Teraz tak naprawdę jak patrzę na reprezentację, to, to są chłopacy, którzy nie potwierdzili jeszcze swojego poziomu, ale przez to, że to szkolenie nie jest na wysokim poziomie, to każdy tak naprawdę ma szansę w tej reprezentacji zagrać. Jak ja debiutowałem w wieku dziewiętnastu lat w kadrze seniorskiej, to byli tacy zawodnicy jak Sławek Szmal, Karol Bielecki, same gwiazdy, to byli topowi zawodnicy Bundesligi, a dzisiaj no, widzimy zawodników z polskich klubów, którzy e, są wiodącymi graczami, ale te kluby nie świadczą o sile polskiej piłki ręcznej, także uważam, że e, troszkę to szkolenie e, musi, musi się zmienić, bo, bo na ten moment nie mamy zawodników klasowych. Są zawodnicy, którzy na pewno bardzo chcą, ale no, brakuje im umiejętności, także, także trzymam kciuki za reprezentację, ale wiem, że to będzie bardzo długi i żmudny proces, żeby chociaż starać się powtórzyć sukcesy, które były kiedyś.
Czego życzymy na przyszłość?
Ja wam czy wy mi?
My, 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 czego mamy życzyć właściwie?
Zdrowia, zdrowia przede wszystkim, bo zdrowie jest najważniejsze. Gdzieś tej, w tej piłce ręcznej troszkę tego zdrowia straciłem, to też zahamowało moją karierę. Miałem trzy poważne operacje kolana. Zmiana dyscypliny wpłynęła wbrew pozorom y, pozytywnie na to, że, że teraz z tym kolanem jest wszystko w porządku, także odpukać, jestem zdrowy, mam chęci, żeby cały czas się rozwijać jako trener i zawodnik, także jeżeli będzie zdrówko, to mam nadzieję, że się jeszcze zobaczymy.
To chyba tyle od nas i, i dziękujemy za ten fajny main event.
I gratulacje oczywiście.
Super.
I teraz zapraszam na wywiad.
Dobra.